Cześć, to Marcin Wytrążek.
Cześć, Łukasz Brzeziński.
Witamy bardzo serdecznie na kanale Fizjo 365. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony anatomii palpacyjnej, palpacji. Będę omawiał, jak wypalpować pierwszy krąg i drugi krąg szyjnego odcinka kręgosłupa. Zapraszamy.
Zapraszam.
Anatomia palpacyjna, podstawa wielu działań manualnych, więc za chwilę myślę, że ta umiejętność określania położenia i lokalizowania elementów kostnych szyjnego odcinka kręgosłupa z tego górnego segmentu przyda Ci się czy to w rozluźnianiu mięśniowo-powięziowym, terapii punktów spustowych, w terapii manualnej szeroko pojętej na pewno. Wydaje się, że to jest prosta rzecz, natomiast za chwilę będą pewne szczegóły, które mogą troszeczkę zwodzić i nie zawsze trzymałbym się tej teorii, która jest głoszona w podręcznikach do anatomii palpacyjnej, ponieważ nie każdy jest zbudowany dokładnie tak samo. Najpierw pokażę na modelu, o co mi chodzi, co będziemy palpowali, ale za chwilę przejdziemy do badania na Łukaszu. Ja pokażę na Łukaszu, gdzie wtedy pewnie nie będzie wiele widać i trzeba będzie zaufać temu, co ja pokazuję. Będziemy palpowali pierwszy krąg i jego elementy. Na pewno będzie to wyrostek poprzeczny, który jest u wielu osób możliwy do zbadania i on jest zarówno możliwy do zbadania tutaj z boku, czyli to jest w okolicy dołu zażuchwowego, czyli jak spojrzymy sobie teraz na kręgosłup w taki sposób, czyli do przodu od wyrostka sutkowatego, do tyłu od żuchwy, poniżej przewodu słuchowego, otworu słuchowego, to dotrzemy do wyrostka poprzecznego od boku. I to jest bardzo często wskazywane miejsce do palpowania. Natomiast to jest miejsce, które pokazuje, gdzie jest ten wyrostek poprzeczny z takiej perspektywy, w moim odczuciu, mniej potrzebnej do wielu zabiegów manualnych, chociaż to zależy, jaką formę pracy przyjmujesz, więc też się może przydać. A fajnie będzie palpować od tej perspektywy, czyli bardziej od tyłu dochodzić do wyrostka poprzecznego. Jak się spojrzy z tej strony, z tej perspektywy, to za chwilę trzeba wziąć pod uwagę, że tu jest ogrom tkanek, który przeszkadza w badaniu. I jeżeli byśmy rysowali, to ja na Łukaszu pokażę, jeżeli byśmy rysowali to ten punkt w przestrzeni, to troszeczkę mylne wrażenie będzie, że wyrostki poprzeczne sięgają tak daleko. Oczywiście z tej strony też będą tkanki i to też jest troszeczkę mylne wrażenie, ale z perspektywy chociażby lokalizowania mięśni podpotylicznych, to ta perspektywa i ten widok z góry, że tu się znajduje koniec wyrostka poprzecznego, jest o wiele bardziej sensowna. Zdecydowanie najłatwiejszą strukturą będzie wyrostek kolczysty szyjnego kręgosłupa C2, wyczuwalny, dlatego że jego wyrostek kolczysty jest taki rozdwojony i nieregularny. Bardzo fajna rzecz, że ten model pokazuje, jak różna jest rzeczywistość, bo tu niektórzy wyciągają niestety błędne wnioski na podstawie palpacji. Jeżeli nie masz dokładnej budowy kręgosłupa, nie widzisz tego na zdjęciu radiologicznym, na jakimś obrazowaniu, jaki jest kształt kręgów, to nie wyciągaj takich daleko idących wniosków po palpacji, że o, ten bardziej wystaje, ten nie, znaczy, że krąg jest zrotowany, bo nawet to model pokazuje, co wiele badań anatomicznych pokazuje, że ten wyrostek może być diametralnie różny w swojej budowie, więc może być tak, że tak jak tutaj jest po prawej stronie ta część jest mniejsza, po lewej jest masywniejsza, ale ta dysproporcja może być o wiele, wiele większa, więc nie sugeruj się tym. Inna rzecz jest taka, że wcale nie jest powiedziane, że ten wyrostek będzie tak pięknie prostopadle względem kręgu biegu. Więc może być tak, że naturalną rzeczą jest, że ten wyrostek już jest przekrzywiony, a Ty podchodzisz z palpacją i oceniasz, że krąg jest zrotowany. Więc trzeba być bardzo ostrożnym. Podobnie jest w przypadku tych górnych segmentów, czy tego górnego segmentu C1. Bardzo częste zjawisko, że szerokość kręgu po prawej i po lewej stronie jest różna i wyrostki poprzeczne po prawej i po lewej stronie są różne. Więc też ostrożny bądź ostrożna, jak wyciągasz wnioski na podstawie palpacji i tego, że jeden jest bardziej wyraźnie wyczuwalny względem drugiego, bo może się okazać, że po prostu jeden jest krótszy, drugi jest dłuższy. Więc jeżeli masz takie możliwości i spojrzeć sobie na ładne ujęcia badań obrazowych, no to wtedy możesz ocenić długość rzeczywistą tych struktur i przejść do palpacji. Teraz uczciwie musisz na siebie spojrzeć i na osoby, które wykonują zabiegi manualne, jak często najpierw oceniamy wielkość i długość kości na rentgenie, a później przechodzimy do zabiegów manualnych. Ja jeszcze takiego terapeuty nie spotkałem i myślę, że jeszcze nigdy nie i prawdopodobnie nigdy nie spotkam i Ty też pewnie takiego terapeuty nie spotkałeś. A jak wykonujesz zabiegi manualne, to uwierz mi, że to jest bardzo rzadkie i nie chce mi się wierzyć, że Ty przed każdym zabiegiem mobilizacji czy manipulacji kręgosłupa bierzesz RTG i mierzysz sobie struktury kostne i oceniasz, jakie są. Więc weź troszeczkę poprawkę przy palpacji, że gdzieś to jest bardzo ładnie powiedziane, to są punkty orientacyjne, one będą przydatne do wielu rzeczy, ale gdzieś zmyłka jest po pierwsze w różnicach budowy anatomicznej, to jest raz, a druga rzecz, że możliwość precyzyjnej palpacji tych struktur też nie jest taka jakby dobra, z racji tego, że na tym leży gama napiętych tkanek i zapewne wiesz, że rzadko spotykamy kogoś, kto ma wyluzowaną i miękką szyję. Teraz oczywiście badanie można wykonywać w różnych pozycjach, czyli u osoby leżącej na brzuchu, na plecach czy na boku. Ja teraz troszeczkę jeszcze dołożę zgięcia Łukaszowi, ok? Dobra, troszeczkę mu zgięcia dołożę, żeby te struktury, jakby, czy inaczej, struktury na tylnej stronie szyjnego odcinka kręgosłupa trochę wydłużyć, rozciągnąć. Więc myślę, że teraz będzie mi łatwiej palpować, ale też myślę, że będzie więcej widać.
Trochę zmienię ustawienie może. Dobrze jest popalpować potylicę, czyli dobrze wypalpować, gdzie jest łuska kości potylicznej, żeby wiedzieć, gdzie jeszcze się nie zaczyna kręgosłup i stopniowo schodzić środkiem, żeby wyczuć pierwsze struktury kostne. Weź pod uwagę, że ta wysokość szyjnego odcinka kręgosłupa też jest różna u niektórych osób. I teraz według literatury pierwszą wyczuwalną strukturą, wyraźnie wyczuwalną, będzie wyrostek kolczysty C2. Ale weź poprawkę, że u osób szczupłych, chudych, wysokich może być tak, a i też zależy od budowy człowieka, że bardzo łatwo zaraz poniżej potylicy jest wyczuć guzek tylny na pierwszym kręgu, więc czasami on też bywa mniejszy bądź większy, więc zdecydowanie C2 jest dużym obszernym elementem kostnym, natomiast u niektórych osób czasami jest wyczuwalny C1. Teraz jeżeli znajdziesz C2, bo to jest bardzo duży, wyraźny element, to postaraj się wsunąć pomiędzy C2 a potylicę i dostrzeżesz, że u niektórych osób bardzo ładnie można wyczuć, przynajmniej w zagłębieniu, twardość w postaci guzka tylnego pierwszego kręgu. Teraz dwa warianty. Jeden możesz zrobić taki, że poprosić o lekki wyprost, okay, i w większym, i połóż głowę, nie? W lekkim wyproście, czyli można sobie ustawić lekko głowę w delikatnym wyproście. Wtedy tkanki miękkie się zrobią luźniejsze i może łatwiej będzie w ten sposób znaleźć to C1. Aczkolwiek pamiętaj, że im większy wyprost zrobisz, tym zamkniesz sobie ten obszar i może być tu ciaśniej. Z drugiej strony, jak robimy zgięcie w przód, czyli poprosimy o lekkie zgięcie w przód i wykonanie nawet retrakcji, czyli poproszenie o cofnięcie brody, to w tym momencie zaczyna nam się naciągać więzadło karkowe. I w momencie, kiedy więzadło karkowe nam się naciąga, to będziemy wyczuwali jego napięcie, a nie elementy kostne. Teraz ważny element, jeśli chodzi o anatomię palpacyjną. Często zapominany, bo gdzieś jest zabawa w rysowanie bardzo często, a nie w palpowanie. Że teraz jeżeli zajmujesz się tym wyrostkiem kolczystym C2, palpujesz go, to nie zadowalaj się pierwszym wrażeniem, no o mam go, tylko palpacja, anatomia palpacyjna to jest sztuka, umiejętność, sztuka badania struktur anatomicznych na żywym ciele i żeby pobadać, jaka ta struktura jest, tekstura tkanek, jakie tkanki są powyżej, poniżej, do boku, nad wyrostkiem kolczystym, czyli jakie one są, żeby pobadać te struktury, nawet zapytać o tkliwość tkanek, czy ona jest i tak dalej. Że to kwintesencja nie jest w tym, co ja teraz opowiadam, jakie są relacje, położenie i tak dalej, tylko kwintesencją tego wszystkiego jest palpacja, aczkolwiek zawsze ze zdrowym rozsądkiem, że w ciele może być troszeczkę inaczej. To bardzo często anatomia tak pokazuje, że w ciele jest zupełnie inaczej niż przedstawiają to podręczniki anatomiczne. Więc tu mamy wyrostek kolczysty i guzek tylny. Teraz wyrostek poprzeczny, tak jak już wspominałem, czasami warto zacząć od palpacji tej struktury u siebie, jeżeli robisz to po raz pierwszy raz w życiu, czyli do przodu od wyrostka sutkowatego, poniżej otworu słuchowego, W dole zażuchwowym, gdzieś do przodu od mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego, jak się wtopisz w głąb, to wyczujesz twardsze struktury. I czasami to jest łatwiej na początek u siebie na siedząco pobadać. Więc to jest jedna struktura, jakby najwyżej położona struktura na szyjnym odcinku kręgosłupa. I jak wyczujesz tutaj w głębi te struktury, one mogą być nieprzyjemne w dotyku dla pacjenta, więc też trzeba ostrożność jakąś zachować, to pójdź po tej linii, na tej linii tuż pod czaszką i postaraj się od tyłu przez te masy mięśni na tylnej stronie szyi wyczuć wyrostek poprzeczny. Gdzieś musisz wziąć pod uwagę, że naprawdę to jest parę centymetrów szerokości, więc jak masz możliwość poćwiczenia na szkielecie, oczywiście to jest jakaś tam uśredniona wartość na szkielecie, to żeby zobaczyć, że to nie jest tak wąziutko, jak to później będzie niżej na szyjnym odcinku kręgosłupa, tylko ten wyrostek jakby na pierwszym kręgu jest dosyć szeroko i to jest dosyć szeroki element, więc postaraj się teraz, idąc od tyłu, wyczuć te masy. Teraz trochę uczciwości jest potrzebne w anatomii palpacyjnej i w palpacji. Więc ja często się śmieję, ucząc, że przy kolegach głupio mądrych, bo takich nie brakuje, uczciwie w momencie, kiedy schodzimy, uczciwie, to publicznie mówimy, tak, tu mam wyrostki poprzeczne, o ten, jeden, drugi, a nawet nie ma problemu z wyczuciem łuku kręgu, więc jakby mówimy, ok, jestem z tyłu na łuku kręgu pomiędzy wyrostkiem kolczystym a wyrostkiem poprzecznym, ale w rzeczywistości niejednokrotnie. Jak ktoś ma mocną szyję, krótką szyję, bardzo sztywne, napięte tkanki, bo na przykład żyje z głową wysuniętą do przodu, to możesz mieć duże kłopoty i możesz tylko domniemywać, że okej, to jest łuk, to jest wyrostek, bo jest wyczuwalna przez tkanki twardość. Stąd nie mam jakby idealnej precyzji w tym wszystkim. Natomiast jeżeli będziesz ćwiczyć na szczupłej, wysokiej osobie, to zaczniesz się uczyć tych relacji, oczywiście uśrednionych w jakiś tam sposób, i w momencie, kiedy będziesz mieć trudniejszą osobę do palpacji, to łatwiej będzie tobie domniemywać, bo tak trzeba to powiedzieć, że okej, ta twardość, no to ona jakby jest związana z obecnością elementów kostnych, więc dużo pokory w tym wszystkim. No i tego typu ćwiczenie, tak jak już wspomniałem, przyda się na pewno do palpacji mięśni podpotylicznych, czyli gdzieś wyczuwanie dobrze potylicy, wyczuwanie wyrostka kolczystego C2, dzięki temu wiemy, że powyżej będą podpotyliczne, i wyczuwanie guzka tylnego. Możesz próbować też łuk kręgu pierwszego wyczuwać. To zdecydowanie fajna rzecz na szczupłych i wysokich osobach.
To teraz zapraszamy do ćwiczeń, czyli jeżeli nie masz możliwości przećwiczenia tego na kimś, ważna rzecz, C1, C2 z tyłu, C1 z tyłu. Postaraj się pobadać to w ruchach. Oczywiście to, co teraz było pokazywane, też można było pokazywać, czy ćwiczyć w leżeniu na plecach i tam też możesz wtedy poruszać szyjnym odcinkiem kręgosłupa osoby, z którą ćwiczysz i zdecydowanie Ci się to przyda. Niekończąca się przygoda, ciągłe palpowanie, uczenie się i studiowanie różnych szczegółów. To tyle.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.